Tak, na tym.
Jest chyba, biegnie, biegnie, biegnie gościu. Widzisz?
Nie.
No przy ten, y, C P nie. Przy C P nie jest typ. Za, za, za ten, za murkiem teraz. Za, aż za tą blachą tam biega.
Widzę go. Ta, wygirowany. Dawaj go.
Play taka miał jebany.
Mhm. Tam auto rozjebane stoi też na środku, nie?
Może się rozjebał pedał jebany.
Widzisz go gdzieś?
Nie. Gdzie ty pobiegłeś?
W lewo cały czas.
A, tutaj. No.
Ale cny. Ty jesteś ze mną?
Jest tam, tam jest, tam jest na drodze. Na drodze jest.
To do ciebie strzela?
Nie, nie, to zombiego chyba.
Ty za mną biegniesz, tak?
Tak, tak, tak. Dwóch typów. Dostał jeden, leży. Dwóch typów jest. Kurwa, przeładuj. No przeładuj to, kurwa. Co?
Gdzie drugi?
Nie wiem. Spierdolił na lewo. Dobra, <clears throat> poprawiłem mu. Żeby nie wstał.
A ten po lewej?
Yy, niebieski plecak. Spierdol, spierdolił na lewą stronę, no, gdzieś. Na lewą stronę spierdolił. Może do tego budynku czerwonego. Znaczy bureczkowego, chuj wie co to jest. Wow.
To to?
Plecy, plecy, mamy coś kogoś na, kogoś na plecach. Tam gdzie biegniesz, no?
Mhm.
Kurwa, prawie mnie zabił jebana. Kurwa, tu jeszcze więcej jest ludzi.
Widzę?
Po, po drugiej stronie jest coś tam pryka. Nie wiem co to jest.
No. Ja?
Drapać go?
Nie. Ale lagi.
Dostał.
Co to?
Leży, leży, rozjebałem drugiego.
Okej.
Muszę się kurwa gdzieś schować, ja pierdolę.
Okay. Tamten z ulicy?
Kurwa, zombiaki mnie atakują, skurwysyny. Jeszcze był kurwa z niebieskim plecakiem typ, nie? To ty dalej tak napierdalasz?
O chuj, nie trafiłem go.
To ja, to ja, to ja. Żyjesz?
Tak, tak. Ten do...
Dobra. Miał niebieski plecak?
Nie.
Kurwa, ty. To jeszcze jednego mamy, kurwa, gdzieś typa. Niebieski plecak.
To strzelasz?
Tak, to ja, to ja w zombiaki nakurwiam. Dobra, ja jestem po twojej prawej. Jak bijesz do góry, to jestem po twojej...
Widzę cię, widzę cię. Masz zombie za sobą, ja też się się.
Tak, tak, tak.
To ja, to ja, to ja.
Dobra, chodź gdzieś się schowamy.
Gość! Trup!
Masz go?
Tak.
Dobra. Kurwa. Ja pierdolę.